Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Football News. A dzisiaj Robert Lewandowski został poważnie wyróżniony. Znalazł się przed Cristiano Ronaldo, Kylianem Mbappé czy Mohamedem Salahem. Neymar w F C Barcelonie? Czy to jest jeszcze w ogóle możliwe? Największy bramkarski kiks. Golkiper okiwał samego siebie. Leo Messi i Cristiano Ronaldo mogą razem zagrać w drużynie Davida Beckhama oraz kontuzja Lewandowskiego szansą dla innych polskich napastników. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do subskrypcji kanału, aby Was nie ominęły kolejne niezwykle ciekawe informacje ze świata piłki nożnej. Nie zapomnijcie także zostawić łapkę w górę, aby dzisiejszy odcinek powędrował do jak największego grona osób. Nie przedłużając, zapraszam na film. Zupełnie nowy kanał z typami bukmacherskimi na YouTubie. Aktualnie pięć trafionych darmowych typów. Zapowiada się naprawdę ciekawie. Wskakujcie i subskrybujcie. Link macie w opisie pod tym filmem. Zeszły rok, a głównie jego pierwsza połowa była spotęgowana przez artykuły związane z możliwym powrotem Neymara na Camp Nou. Przez miesiące mówiło się o bliskim odejściu Brazylijczyka z Paryża, a koniec końców skończyło się na pozwie ze strony piłkarza, który zażądał od Barsy niezapłaconej premii za przedłużenie umowy w dwa tysiące szesnastym roku. Kolejny rok i kolejne spekulacje o jego powrocie do Katalonii stają się powoli uciążliwe. Nieuciążliwe za to widocznie dla Neymara jest dalsze pozywanie swojego byłego klubu. Z ostatnich doniesień podanych przez Mundo Deportivo możemy się dowiedzieć, że dwudziestosiedmiolatek żąda od F C Barcelony sześć i pół miliona euro odszkodowania za nieprzewidziane wydatki podatkowe, z jakimi piłkarski gwiazdor musiał się zmierzyć w dwa tysiące trzynastym roku po podpisaniu fikcyjnych umów z klubem. Hiszpański gigant za te umowy został wtedy ukarany, a wszystko wróciło na właściwe tory. sześć i pół miliona euro to kwota podatku, jaką zabrał wtedy fiskus z jego całego wynagrodzenia. Barca nie ma zamiaru zapłacić wspomnianej sumy pieniężnej, dlatego cała sprawa trafiła do sądu. Musicie przyznać, że dziwne jest to, że Neymar, który nie jest zadowolony z gry w P S G i najchętniej wróciłby na Camp Nou, pozywa swojego byłego pracodawcę. A może piłkarz w taki sposób chce zniechęcić do siebie kibiców Barsy, aby później z mniejszym sumieniem trafić do Realu Madryt, który również próbował zakontraktować Brazylijczyka w zeszłorocznym okienku. Piszcie swoje opinie w komentarzach. Piłka nożna słynie z wielu pięknych bramek oraz momentów, które tylko utwierdzają nas w naszej fascynacji do tej dyscypliny. Jednak nie same gole wywołują u nas zaciekawienie, ale również spektakularne, często głupie samobuje. Właśnie do takiej sytuacji doszło w Ameryce Południowej, a dokładnie Lidze Paragwajskiej. W jednym z meczów bramkarz Gustavo Serden próbował przedryblować zawodnika rywali. Coś mu się jednak nie udało, ponieważ piłka najpierw zaplątała mu się między nogami, a później Serdan trafił futbolówkę do własnej bramki. Zobaczcie tą sytuację sami.
Dwa lata temu David Beckham ogłosił, że za niedługi czas w życie ma wejść jego duży projekt, jakim jest stworzenie własnej drużyny piłkarskiej pod nazwą Inter Miami. Rozpoczął się dwa tysiące dwudziesty rok, a z nim przygotowania nowego zespołu do rozgrywek amerykańskiej M L S. W miniony weekend w U S A wystartował nowy sezon, a z nim też debiutancki mecz Interu, ale my nie o tym. Beckham nieraz mówił, że będzie starał się, aby w przyszłości jego klub zasiliło kilku wielkich graczy z Europy. Wśród możliwych zawodników jest chociażby Luis Suarez. Jednak największy szok i niedowierzanie wywołują informacje, w których drużynę z Miami mieliby zasilić Cristiano Ronaldo i Leo Messi. Ci dwaj niesamowici piłkarze w jednej drużynie na pewno by przyciągnęli uwagę milionów kibiców, którzy zaczęliby śledzić M L S. Jednak bardziej realne jest to, że do Interu trafi jeden z wcześniej wymienionych superpiłkarzy, o czym ostatnio mówił sam Beckham. W Miami mamy świetne możliwości. Skontaktowało się z nami wielu piłkarzy, którzy prawdopodobnie do nas dołączą. Chcemy sprowadzić najlepszych graczy. Byłoby wspaniale, gdyby udało się ściągnąć Cristiano Ronaldo albo Leo Messiego. Jak myślicie, Cristiano Ronaldo bądź Messi zagrają w niedalekiej przyszłości dla Interu Miami? Napiszcie w komentarzach. To, że kontuzja wykluczyła Roberta Lewandowskiego na cztery tygodnie z gry w piłkę nożną, wszyscy dobrze wiemy. Wiadomo jest nam również, że nie zobaczymy naszego kapitana w marcowym sparingu z Finlandią i Ukrainą, co też raczej nie powinno nas specjalnie martwić. Dlaczego? Po pierwsze są to spotkania o tak zwaną pietruszkę, po drugie będziemy mogli po raz kolejny zobaczyć, jak nasza kadra radzi sobie bez jednego z najlepszych piłkarzy na świecie, a po trzecie kontuzja Lewandowskiego jest szansą dla wielu innych polskich napastników. Kamil Wilczek czy Karol Świderski to piłkarze, którzy dobrze spisują się w obecnym sezonie, a mimo tego nie są powoływani do pierwszej reprezentacji. Pod koniec stycznia trzydziestodwulatek przeszedł do tureckiego Göztepe, gdzie wystąpił czterokrotnie, ale do siatki nie trafił. Nie ma co się jednak dziwić, ponieważ spędził na tureckiej murawie łącznie tylko sto czterdzieści cztery minuty. Jeśli chodzi o Karola Świderskiego, grał on w greckim PAOK-u Saloniki, gdzie dotychczas na dwadzieścia osiem spotkań zdobył dwanaście goli i jedną asystę. W samej lidze na chwilę obecną liczy dziesięć trafień, co jest dobrym wynikiem jak na fakt, że do PAOK-u trafił w styczniu zeszłego roku. Mamy również regularnie powoływanego Arkadiusza Milika, który zazwyczaj pełni rolę zmiennika, a jak gra, to pełni często rolę środkowego napastnika, czyli całkiem inaczej niż w Napoli. Można byłoby wyróżnić i Dawida Kownackiego, niestety z powodu mijającej kontuzji nie będzie on w formie, podobnie jak to teraz jest i z Krzysztofem Piątkiem. A teraz najciekawszy temat dzisiejszego odcinka. Serwis skławka kropka com przygotował ranking dziesięciu najlepszych obecnie napastników występujących w pięciu najsilniejszych ligach Europy. Na czwartym miejscu znalazł się Robert Lewandowski. Pod uwagę brano jedynie występy ligowe najlepszych napastników. Robert Lewandowski imponuje w tym sezonie Bundesligi. Napastnik Bayernu Monachium w dwudziestu jeden meczach zanotował dwadzieścia dwa gole i trzy asysty. Serwis skławka kropka com wyliczył, że biorąc pod uwagę, iż Lewandowski zagrał w lidze tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwie minuty, bramkę lub asystę ma co siedemdziesiąt cztery i pół minuty. Tak napisano o Polaku w artykule. Lewandowski to jeden z najbardziej regularnych napastników w czołowych pięciu ligach Europy. I to mimo, że ma już trzydzieści jeden lat. Reprezentant Polski walczy z Bayernem Monachium o kolejne mistrzostwo. Jego statystyki są imponujące i trudno znaleźć argument przeciwko tak czołowemu napastnikowi. Jeśli jesteście ciekawi, jak wyglądał cały ranking, to teraz widzicie go na ekranie. W komentarzach napiszcie, czy się z nim zgadzacie. Piłka profesjonalna jest ciekawa, ale czasami to, co dzieje się w amatorskiej, jest jeszcze lepsze. Zobaczcie sami.
Is that as far high as it goes? Is it?
No, that's.
Straight away in the face.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
W tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli się on Wam spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Subskrypcja także będzie bardzo mile widziana. Zachęcam Was także do obejrzenia moich poprzednich filmów. Słyszymy się oczywiście już niebawem. Na razie!